Cześć, nazywam się Łukasz Uzar, jestem właścicielem sklepu PokochajSwójKręgosłup.pl. Pomagam osobom, które pracują przed komputerem, by pracowały wygodnie i bez bólu kręgosłupa. Dzisiaj zobaczysz porównanie foteli firmy Zhuo. Mamy w swoim sklepie 4 modele i dzisiaj zobaczysz krok po kroku, jakie są najważniejsze różnice pomiędzy nimi i dlaczego warto wybierać te fotele, co w nich jest wyjątkowego i takiego, co sprawi, że Twoja praca, nawet jeśli będzie trwała wiele godzin przed komputerem, będzie wygodna i Twój kręgosłup będzie w odpowiedni sposób wsparty po to, żebyś nie miał bólów kręgosłupa, szyi i pleców. To zaczynamy. Po kolei. Mamy pierwszy model, to jest fotel Sulaco, który jest najtańszym modelem z tej serii. Potem mamy fotel półkę wyżej, to jest model Insight. Następnie model Maven i model Challenger, który jest najdroższym modelem, taką wisienką na torcie, którą mamy w naszym sklepie. Wszystkie fotele mają regulowane zagłówki. Zagłówek mają regulowane w trzech płaszczyznach, czyli mamy góra-dół, mamy też możliwość obniżania i też wychylania przód-tył, tak? Żebyś też sobie mógł dopasować, maksymalnie możesz sobie go wychylić, czyli ta odległość jest wtedy fajnie zachowana. Ok, ale zacznijmy teraz o różnicach. Wszystkie fotele, tak jak mówię, mamy regulowane zagłówki. W takim razie jakie są różnice? Przede wszystkim w wykonaniu. Jak widzisz, tutaj inaczej jest wykonana konstrukcja. Obydwa są z tworzywa, ale jest inny plastik użyty, też jest w innym kolorze. Jest też podstawa. Podstawę mamy tutaj wykonaną z tworzywa. Tu mamy aluminium już polerowane, więc zdecydowanie lepszy materiał użyty, bardziej trwały. No i kółka tutaj są uniwersalne, tak jak tutaj, natomiast są dodatkowo jeszcze wyciszone poprzez dodatkowe sworznie, więc te kółeczka bardzo, bardzo cichutko chodzą, bez żadnego dźwięku. Główną różnicą pomiędzy tymi fotelami jest to, że jest inny system sterowania. Zobacz, tutaj sterowanie mamy za pomocą mechanizmu, który jest wbudowany w siedzisko. Czyli tutaj jakbyśmy chcieli na przykład sobie tutaj coś zablokować oparcie, no to tu mamy mechanizm. Jakbyśmy chcieli podwyższyć, no to tu mamy góra-dół przycisk, no i w każdym fotelu jest po lewej stronie głębokość siedziska. Czyli możesz sobie siedzisko wysunąć, wsunąć bardziej, by dopasować się do oparcia. To jest w każdym momencie modelu standard. Natomiast tylko w tym Sulaco modelu masz sterowanie właśnie wbudowane w siedzisko, natomiast w pozostałych wszędzie masz sterowanie w łopatkach wbudowanych pod podłokietnikami, co jest wygodniejszym rozwiązaniem, ponieważ nie musisz sięgać na dół, tylko masz to wszystko tutaj pod ręką. To naprawdę jest rewelacyjne, jeśli chodzi o sterowanie, bardzo wygodne, poręczne, no i to zmienia jednak też komfort użytkowania. Bardzo też fajną możliwością jest to, że jest większa możliwość ustawienia sobie odchylenia oparcia niż w tym modelu Sulaco. To jest model Insight. Wszystkie pozostałe modele mają większą rozpartość oparcia. Jakbyśmy chcieli sobie dać na sam dół, no to mniej więcej to jest około 33 stopni. Tak może zejść na dół, więc to jest wygodne. Jak sobie jeszcze doregulujemy tutaj zagłówek, no to możemy sobie wygodnie odpoczywać w tej pozycji. Tutaj jest mniejszy kąt, już Ci pokażę jaki. Też jest wygodny, natomiast jest po prostu mniejsza możliwość regulacji. O, tu jest 20, około 20 stopni regulacji. Natomiast też jest mniejsza możliwość liczby blokowanych, blokady oparcia, nie? Czyli mamy tutaj 4 możliwości, a tu mamy 15 już, więc zobacz, jaka jest duża różnica tutaj, jeśli chodzi o możliwość zablokowania sobie oparcia w najbardziej wygodnym dla Ciebie położeniu. Kolejną różnicą, wszystkie podłokietniki są regulowane, natomiast tu mamy regulację w czterech płaszczyznach, czyli mamy góra, dół, mamy na boki, mamy jeszcze wysuwanie i odsuwanie. Natomiast w pozostałych modelach będziemy mieć tutaj regulację również góra-dół, natomiast tu będą jeszcze tutaj boki wchodziły w zestawie są, natomiast nie ma tej regulacji przód-tył. Natomiast no, nie ma jakby tutaj, przez to, że nie ma tego różnicy, przez to że nie ma wysuwania i wsuwania jakiejś tam wielkiej różnicy, po prostu tutaj jest to dołożone, tutaj tego elementu nie ma, natomiast i tak możemy sobie podłokietniki w bardzo sposób wygodny dla naszych przedramion ustawić, nie? Mamy wykończone podłokietniki miękką wyściółką. Tutaj jest troszkę inaczej, troszkę z innego materiału podłokietnik. No i tutaj jest z innego materiału. Zresztą no widać, że po prostu inne wykonanie jest. Jakość wykonania po prostu z półkę na półkę jest po prostu wyższa. Co się też wiąże oczywiście z ceną. Jeśli chodzi o podparcie lędźwiowe, w każdym modelu to podparcie jest. Podparcie jest regulowane góra-dół. Tu sobie możemy zobaczyć, tu mamy takie specjalne uchwyty, możemy sobie wyregulować. Tutaj mamy również.
I możemy sobie doregulować w zależności do wysokości, jaką potrzebujemy. Oprócz tego jest regulowane oparcie. Mamy możliwość tego, że możemy zwolnić to oparcie. Możemy sobie też wyregulować siłę tego oparcia, nie? Czyli jak siłę nacisku tego oparcia. Czyli jak sobie zwolnimy oparcie, no to możemy sobie dzięki temu pokrętłowi, kręcąc tutaj zwiększamy siłę, zmniejszamy siłę. Tutaj to pokrętło jest też, tylko że już nie z tej strony, tylko pod spodem. Więc też jest taka możliwość, no tylko trzeba już wtedy z tej strony to zrobić. No tutaj myślę, że ta korbka jest po prostu wygodniejsza i w tych trzech pozostałych modelach też ten mechanizm jest wykorzystywany. Ok, mamy model Sulaco porównany z modelem Insight. Myślę, że możemy teraz wprowadzić kolejny model. Czym zatem się różni model Maven od Inside'a, tak? Czyli mamy tutaj model, który jest, ten model Maven jest droższy od Inside'a, więc za to jakby dopłacamy, tak? Przede wszystkim jak sobie zobaczymy z tyłu, jest inna konstrukcja znów. Czyli tutaj mamy tworzywo, to jest to plastik, natomiast tutaj mamy wszystko z aluminium polerowanego. No jest to duża różnica, ponieważ no, aluminium polerowane jest po prostu trwalszym elementem. Tu oczywiście jest to w bardzo fajny sposób zrobione, jest to na wysokim poziomie, natomiast jakbyśmy chcieli, jeśli nam zależy na szczegółach i chcemy, żeby ten fotel faktycznie był już no, z najwyższej półki, najlepiej zrobiony, no to te elementy aluminium po pierwsze bardzo ładnie się prezentują, po drugie no dają nam tą gwarancję, że ten fotel jest bardzo solidnie zrobiony. Tutaj podstawa jest taka sama z aluminium polerowanego, więc główną różnicą jest to, że właśnie ten tył, całość tej konstrukcji tutaj, boczki zrobione są właśnie z tego aluminium. I drugą jakby zasadniczą różnicą jest to, że mamy tutaj regulację oprócz wysokości góra-dół właśnie lędźwiów, które już wcześniej pokazywałem, podparcie lędźwiowego z taką fajną poduszką. Tu też ta poduszka jest, tylko w innym kształcie. To można też regulować sobie głębokość podparcia lędźwiowego. Zobacz. Mogę go wysunąć maksymalnie, ale mogę też go zmniejszyć. Co to daje? To daje to, że możesz sobie doregulować bardzo precyzyjnie nacisk na twoje lędźwia, nie? Czyli możesz sobie, wciskając te przyciski, możesz sobie albo troszkę wysunąć i przez to masz większy nacisk, a jeśli czujesz, że ten nacisk jest za duży dla ciebie, to możesz to zmniejszyć. Dzięki temu to podparcie lędźwiowe jest bardzo komfortowe, po pierwsze, a po drugie, no taki jak potrzebuje twój kręgosłup, czyli nie sprawia ci bólu, ale też nie jest za małe, takie, które no nie odczuwasz powiedzmy tego podparcia lędźwiowego i przez to też kręgosłup nie jest odpowiednio wsparty. Tu możesz sobie to wyregulować tą głębokością.
Więc to są tak jakby dwie główne różnice. To, że jest regulacja z podłokietników, to już mówiłem, to też są regulowane podłokietniki, zagłówek, to wszystko oczywiście jest. Ok, mamy teraz jeszcze ostatni fotel, a tu jeszcze jest różnica jeszcze jest w wykonaniu, jeśli chodzi o materiał użyty, ponieważ zarówno w modelu Insight, jak wcześniejszym, który pokazywałem Sulaco, mamy siatkę. Jest to siatka bez żadnego dodatkowej domieszki materiału. Natomiast tutaj, jak zobaczymy, jest to siatka z materiałem, czyli po prostu jest jakby bardziej, jeśli chodzi o dotknięcie, to mamy odczujemy większą szorstkość, no po prostu jak siatka, tak? Siatka tutaj jest to elastyczna siatka, wygodna, wentylująca powietrze, natomiast no jest to siatka. Nie każdy lubi siatkę. Tu mamy jakby połączenie materiału z siatką, co jest bardziej przyjemne w dotyku, co sprawia, że no może nam się po prostu bardziej komfortowo siedzieć, jeśli ktoś na przykład nie lubi samej tylko siatki, nie? Więc to jest domieszką materiału, myślę, że to jest fajna też sprawa, jest po prostu też gęstszy splot od tego. Jest bardzo też elastyczny, ale jest po prostu gęstszy. Więc to są takie różnice najważniejsze pomiędzy tymi dwoma modelami. Teraz przesuniemy sobie Inside'a i na podium wkroczy ostatni model. Jest to Challenger. Dodam jeszcze tylko, że ten fotel, jeśli chodzi o Maven, jeśli chodzi o tył, możesz sobie wybrać w trzech wersjach. Na filmiku, gdzie opisuję ten konkretny model, możesz zobaczyć te pozostałe trzy wersje. One się różnią tym, że możesz sobie wziąć konstrukcję wykonaną z aluminium właśnie polerowanego, też w kolorze czarnym, czyli pomalowane na czarnym, proszkowanym lakierem. Cała konstrukcja wtedy dolna, podstawa i góra jest czarna i może być też czarny chrom. Więc to jakby są dodatkowe jeszcze opcje, które bardziej wpływają na wygląd i to w jaki sposób jakby pasuje to do Twojego gabinetu bądź home office niż na użytkowanie. Ok. Teraz mamy tutaj Challengera. Czym się różni Challenger od Mavena? Challenger to jest u nas najdroższy fotel. No tutaj zobaczymy, że ta konstrukcja jest jeszcze inaczej wygląda, tak? Jest jeszcze bardziej rozbudowana. Tu mamy system wbudowany, który automatycznie dopasowuje się do wagi użytkownika, wzrostu. Jak to działa? Ano tak, że cały czas tutaj cały fotel pracuje z nami. Zobacz. Tutaj oprócz tego, że może nam się oparcie rusza, nawet bez, to jest w formie, to jest Cały czas taki naturalny ruch. Zobacz, jakbyś wiosłował gdzieś na kajaku, to tak samo cały czas tutaj jest ruch. Zarówno siedziska synchroniczne, jak i oparcie. To powoduje to, że masz ruch pleców w sposób naturalny cały czas, nie? Czyli gdzieś sięgając gdzieś po kawę, odchylając się, cały czas twój kręgosłup delikatnie pracuje. Przez to te obciążenia są mniejsze i cały czas też oparcie przylega ci do lędźwiu w odpowiednim miejscu. Więc to jest fantastyczne rozwiązanie, które na pewno wpływa zarówno na komfort, bo to jest bardzo przyjemne uczucie, jak i na użytkowanie. Dodatkowym elementem, tutaj różnicą jeszcze, to jest szczegół, ale też warto o tym wspomnieć, inaczej są podłokietniki wykonane, bo tu już mamy konstrukcję z aluminium. Zobaczysz, to jest aluminium, aluminium, aluminium. Przyciski też są z aluminium, które tutaj służą nam do regulacji, więc faktycznie no jest ta jakość wykonania na najwyższym poziomie już. Tutaj każdy detal jest świetnie opracowany. Jeśli chodzi o jeszcze jeden system, który tu jest zbudowany, to jest to, że faktycznie tutaj możesz praktycznie do kąta 50 stopni się położyć na tym fotelu. Czyli też ma tutaj blokadę 15 stopni, ale to faktycznie jakbyś był już na totalnym bujanym fotelu, możesz się po prostu w wolnej chwili, jak jesteś, zrelaksować, położyć. Sobie doreguluję tylko zagłówek, no i możesz sobie leżeć na tym fotelu, nie? Tu jest kąt 30 stopni, to jest już bardzo duży kąt, pokazywałem Ci we wcześniejszym fotelu Insight, jak to działa, natomiast w Challengerze, no to tu się możesz położyć już. Tu się możesz położyć i możesz wygodnie sobie odpocząć podczas przerwy. No daje Ci to taką swobodę, że możesz po prostu zrelaksować się i to jest taka funkcja, która no jest fajną funkcją, tak? Która może też wpływać na to, że odciążać ten kręgosłup, bo wiadomo, że im bardziej w pochyłych, im bardziej plecy są odchylone, tym te obciążenie na kręgosłup jest mniejsze. Podsumowując, w każdym fotelu, który Ci pokazałem, znajdziesz regulowany zagłówek, regulowane oparcie, regulowane góra, dół, wysokość siedziska, regulację głębokości siedziska, regulację podłokietników, regulację również lędźwiów, tak? Są oczywiście różnice w konstrukcji, w sterowaniu, zwłaszcza pomiędzy Sulaco a tymi fotelami, gdzie regulacja masz już z podłokietników.
Ale te fotele są już naprawdę dla profesjonalistów, czyli osób, które pracują przy komputerze, czyli programistów, informatyków, grafików, architektów, właścicieli firm, osób, które chcą zadbać o swój kręgosłup i nie idą na kompromis, jeśli chodzi o komfort. Chcą mieć maksymalny komfort i maksymalnie zabezpieczony swój kręgosłup. Więc jeśli jesteś taką osobą, szukasz takiego fotelu, to zapraszam Cię do mojego sklepu. W opisie tego filmu znajdziesz linki do wszystkich modeli i będziesz mógł sobie zobaczyć, tam szczegółowy film jest do każdego nagrany. Jeśli będzie Cię coś jeszcze interesować, masz jakieś pytania, to jak najbardziej kontaktuj się z nami. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!